Zapraszamy zatem Państwa do niezwyczajnego świata kozienickiej kultury, ukazanego w wierszach, obrazach, rzeźbach, kreujących rzeczywistość naszej małej ojczyzny. W poprzedniej odsłonie programu gościliśmy w świecie poezji i prozy pani Iwony Bittner. W tym wydaniu przybliżymy Państwu sylwetkę artysty rzeźbiarza Zbigniewa Kurasiewicza. Sztuka od najmłodszych lat gościła w rodzinnym domu artysty, a to za sprawą ojca, który był samoukiem zajmującym się malarstwem i rysunkiem. Nasz bohater doświadczenie artystyczne zdobywał, ucząc się w szkole zawodowej, gdzie uczęszczał na zajęcia z rzeźby, stolarstwa i snycerstwa. Z wykształcenia jest technologiem drewna.
Moja przygoda z rzeźbą zaczęła się to już jak miałem 13 lat, skończyłem szkołę podstawową i poszedłem do szkoły zawodowej na Wydział Rzeźby i Snycerstwa do szkoły w Cieplicach.
Rzeźba stanowi niewątpliwą pasję pana Zbigniewa, jednak równie niezwykłe dzieła tworzy w zakresie snycerstwa i intarsji.
Snycerstwo to jest takie rzeźba, stolarstwo meblowe, dekoracyjne, gdzie się robi takie przeważnie w kościołach ambony, schody, to wszystko w muzeach, muzeum krzesła różne stylowe. A intarsja to polega, to nie jest rzeźba, to jest intarsja polega na składaniu małych kawałków oklein lub po niemiecku fornierów.
Snycerstwo w niektórych okresach dziejów było przodującą gałęzią rzeźby. Jest to bardzo stara dziedzina sztuki zdobniczej, sztuka rzeźbienia w drewnie, rodzaj rzemiosła artystycznego. Snycerstwo jest szczególnie charakterystyczne dla sztuki ludowej. Intarsja to technika zdobnicza polegająca na tworzeniu obrazu przez wykładanie powierzchni przedmiotów drewnianych innymi gatunkami drewna, czasem podbarwianymi, bejcowanymi lub podpalanymi. Wstawki umieszcza się w miejscu usuniętych fragmentów z powierzchni przedmiotu. Rzeźbiarz posiada własny warsztat. Znajduje się on w piwnicy bloku, w którym mieszka. Do pracy używa wielu narzędzi: dłut, siekier, pił, a także wyrzynarki, szlifierki oraz przykręconego do stołu imadła.
Najlepiej w tej chwili się rzeźbi w drewnie lipowym, bo to jest najbardziej miękkie drewno. Ja oprócz tego jeszcze rzeźbię w makoniu i kiedyś rzeźbiłem w hebanie, najtwardszym drewnie świata. A do tego potrzebne są dłuta. No, musi być dłuto płaskie, półokrągłe, okrągłe, trójkątne. No i pobijak, którym trzeba tłuc trzonek dłuta. Papiery ścierne używam, używam gąbkę ścierną.
Pomysły na swe rzeźby artysta czerpie z własnej wyobraźni. Inspirację niejednokrotnie stanowi dla niego sama struktura materiału, na którym pracuje, oraz piękno kozienickich krajobrazów.
Zajmuję się wędkarstwem, chodzę, jeżdżę na grzyby. Panorama Wisły mnie interesuje, Kozienic, architektura i zwierzęta.
Niezapomnianym i wspaniałym artystą rzeźbiarzem był nieżyjący już Grzegorz Szewczyk, który był i zapewne pozostanie na długo autorytetem dla naszego bohatera.
Tu w Kozienicach no, to świętej pamięci Grzesiek Szewczyk, z którym żeśmy się kolegowali, rywalizowali. No, on był jednym z najlepszych rzeźbiarzy.
Rzeźba to czasochłonna dziedzina sztuki. Pan Zbigniew przez lata wypracował sobie swój własny tok pracy.
Ja lubię ciszę i spokój. Samotny. Nawet na plenerach jak jestem, no to mnie też potrzebuję spokoju. Jest tak, że ja, jak taką, jak pani powiedziała, wenę twórczą, no to schodzę i nawet tydzień, miesiąc robię. A później mnie przechodzi i nie robię nawet miesiąc. Mała rzeźbka to 2-3 godziny, malutka. A większe, tak jak panoramę Kozienic, to robiłem miesiąc, płaskorzeźbę.
Tematyka prac artysty jest różna. Wśród jego rzeźb znajdziemy zwierzęta, zamki, postacie z kręgu religii chrześcijańskiej i mitologii greckiej oraz płaskorzeźby. W swych pracach stara się przekazać piękno lokalnej architektury, a poprzez scenki rodzajowe przybliża odbiorcy życie na mazowieckiej wsi.
No moja tematyka jest różna. Przeważnie robię zwierzęta, ptactwo, tak samo robię rzeźby święte, ludzi świętych.
Pan Zbigniew aktywnie uczestniczy w życiu artystycznym Kozienic. Bierze udział w licznych konkursach, kiermaszach, plenerach artystycznych oraz przeglądach twórczości ludowej.
Prawie co roku biorę udział w plenerach organizowanych przez ziemię kozienicką w wystawach przeważnie grupowych i konkursach. W ostatnim konkursie brałem udział organizowanym przez Stanisława Grudnia w Wieży i zająłem pierwsze miejsce. W tej chwili to będę brał udział w jarmarku iłżeckim w niedzielę, która teraz przyjdzie, no i później na dożynki gminne w Świerżach będę wystawiał swoje prace na stoisku.
Podczas tegorocznego pleneru artystycznego twórców ziemi kozienickiej o tematyce Ginące zawody, muzyka i śpiew w sztuce artysta stworzył niecodzienną rzeźbę, którą można podziwiać na tyłach Domu Kultury w Kozienicach. Pan Zbigniew bierze także udział w warsztatach dla dzieci i młodzieży, podczas których stara się przybliżyć młodym ludziom piękne rzemiosło, jakim jest rzeźba.
Jeździmy do różnych szkół podstawowych i tam dzieci uczę rzeźbić w mydle lub w masie plastycznej. Także nawet i w Domu Kultury uczyłem, jak na ten Jurka Owsiaka to święto co było, to w Domu Kultury prowadziłem też rzeźbę w mydle. Przede wszystkim ich się uczy rysunku, a później się może malarstwo i rzeźba. Rzeźba się zajmą. Bo rzeźba jest trudna z tego względu, że młody człowiek może się, dłuta są ostre, się pokaleczyć. Może musi najpierw w plastylinie modelować, później w mydle i dopiero w drewnie lub w korze.
Artysta debiutował w 1968 roku w ogólnopolskim konkursie Sport w sztuce organizowanym przez Polski Komitet Olimpijski i Słowo Ludu, gdzie otrzymał wyróżnienie w grupie rękodzieła artystycznego. W swym dorobku ma kilka wyróżnień oraz pierwsze miejsce w konkursie Żołnierz Polski dawniej i dziś płaskorzeźba. Jest jednym ze współorganizatorów corocznych imprez w Kozienicach, takich jak Jarmark Królewski, Ginące Zawody i plener malarsko-rzeźbiarski. W dowód uznania za działalność artystyczną na rzecz rozwoju ziemi kozienickiej otrzymał medal 450 lat miasta Kozienice. W tym roku przypada 50-lecie twórczej działalności pana Zbigniewa.
Będę miał wystawę, swoją pierwsza wystawa indywidualna, to będzie 50-lecie pracy twórczej mojej. I tu w Domu Kultury. A w tej chwili już rok się przygotowuję do tej wystawy.
Do zobaczenia w listopadzie.
I zapraszam.